Cześć, witajcie na kanale Stamper Channel. Nazywam się Bartłomiej Kuberski, a dzisiaj moim gościem jest Aleksandra Kucharczyk. Cześć Ola.
Cześć, cześć.
Aleksandra Kucharczyk, czyli FitMyMind. No i tu się zaczynają, jak to się mówi, pierwsze schody. Czym zajmuje się FitMyMind?
FitMyMind. Ja ogólnie jestem dietetykiem klinicznym. Tworzę plany żywieniowe na podstawie badań krwi. My do stworzenia takiego planu żywieniowego potrzebujemy minimum 40 parametrów. To jest ogromny obraz organizmu, czyli widzę wątrobę, nerki, serce, trzustkę i dopiero na tej podstawie jesteśmy w stanie cokolwiek zrobić. Czyli żywieniem pomagam zmieniać wygląd, poprawiam samopoczucie, no i przede wszystkim ingeruję w zdrowie.
Okej, i tu właśnie pojawiają się dwie rzeczy. Państwu gratuluję, że jesteście za obiektywem. Ja jestem tutaj na miejscu, 40 parametrów do zbadania, tak? Ale okej, zanim przejdziemy, co jest dokładnie jeszcze tam badane, to obsługujesz bardziej firmy, czy bardziej osoby indywidualne?
Ja na dzień dzisiejszy bardziej osoby indywidualne, często są to osoby z jednostkami chorobowymi, ale poza tym tak naprawdę spora część moich podopiecznych to są osoby, które po prostu chcą zwiększyć swoją wydajność, swój poziom energii w ciągu dnia.
Mhm.
Więc jest to osoba indywidualna i wchodzimy, oczywiście staramy się, no, przez to, co się podziało ostatnimi czasy, wchodziliśmy w korporacje, czyli też jeżeli chodzi o szerszą grupę ludzi, no, na dzień dzisiejszy jest to wstrzymane, ale pozytywnie patrzymy. <laughs>
Dobrze, to jeszcze jedno pytanie właśnie odnośnie Twoich klientów. W jaki sposób pozyskujesz klientów?
Tak naprawdę 90% moich podopiecznych to są osoby z polecenia.
Mhm.
To są osoby z polecenia, więc jeżeli chodzi o jakąś poza tym, że tak powiem, marketing, reklamę, tego nie było. Teraz to działa. Ja po prostu w swoim gabinecie siedzę i te osoby zazwyczaj, często jest tak, że mam po 5 osób, powiedzmy, jest to 5 koleżanek, które w weekend siedzą w sobotę i na przykład rozmawiają o mnie, o czym później się dowiaduję.
Mhm.
Często też są całe rodziny, czyli to nie jest tak, że przychodzi jedna osoba, tylko rzeczywiście już cała rodzina wchodzi mi na taki plan żywieniowy, więc raczej z polecenia.
Mhm. Okej, a jak siedzą te koleżanki, to tak tutaj będę trochę, jak to się mówi, bardziej szczegółów wymagał od Ciebie. Zapytam Cię, jak taką rekomendację zrobić? Ta rekomendacja jest bardziej pod tym kątem, słuchaj, bo tam widzę parę centymetrów przybyło, to może do Oli, czy bardziej w zasadzie, że to jest jakaś zdrowotna, że tak powiem, dolegliwość i wtedy ta osoba, ta koleżanka wtedy rzeczywiście jest tą koleżanką dobrą, słuchaj, tutaj wszystko w porządku, ale zdrowotnie na to rozwiązanie znajdzie Ola. Czy bardziej pod kątem zdrowotnym, czy bardziej pod kątem tych centymetrów, które gdzieś tam mamy za dużo?
Mhm. Tak naprawdę moim podopiecznym może być każdy.
Mhm.
W marcu to, co się podziało, była taka sytuacja, że część z nas przeszła na pracę zdalną i pojawiły się symptomy, których wcześniej po prostu nie dostrzegaliśmy, czyli na zasadzie, nie wiem, jesteśmy zmęczeni w ciągu dnia.
Mhm.
No jak możemy być zmęczeni, skoro cały dzień jesteśmy w domu?
Codziennie.
Tak. Pojawiły się problemy ze snem, prawda? To są rzeczy, które ja jestem w stanie żywieniowo, że tak powiem, jestem żywieniowo w stanie na to wpływać, czyli jestem w stanie poprawiać jakość snu, jestem w stanie poprawiać poziom energii w ciągu dnia. To nie podlega pod jednostki chorobowe, to nie jest jeszcze część żadnej jednostki, ale rzeczywiście jesteśmy w stanie na to wpływać.
Mhm.
Czy na przykład skoki samopoczucia, bo rano jesteśmy zadowoleni, wieczorem ten poziom energii spada, jesteśmy przygnębieni. Na to jestem w stanie wpływać. Jeżeli chodzi na przykład, nie wiem, o kobiety, które starają się dziecko, to też na to rzeczywiście mamy wpływ. No i przede wszystkim są to też jednostki chorobowe, typu Hashimoto, insulinooporność, tak naprawdę wszystko, co na dzień dzisiejszy, choroby reumatoidalne, to wszystko, więc jak mnie zarekomendować?
Mhm.
Tak naprawdę, jeśli chodzi o dietetyka, mi się wydaje, że każdy będzie z czasem go potrzebował.
Mhm.
Dlatego, że żywienie się zmienia, zmienia się dostęp do żywności, no, mamy żywność wszędzie, czyli wychodzimy i rzeczywiście możemy kupić to, co chcemy, tylko nie wiemy, w którym momencie to jeść, jak to jeść, żeby to nam nie szkodziło.
Mhm. Mhm.
Więc...
Dobrze, to tutaj właśnie i teraz tak, teraz żeby nasi widzowie i też jak gdyby, żebyśmy tutaj w studiu sobie też ustawili kilka rzeczy, czyli zgłasza się do Ciebie osoba i Ty z taką osobą przeprowadzasz wywiad, jakąś ankietę i tutaj pojawiają się te badania, które ona musi wykonać, tak?
Tak, ja kieruję taką osobę do punktu diagnostyki, ewentualnie do innego laboratorium i po prostu takie badania wykonujemy. Tylko taka osoba na moim skierowaniu po prostu musi do takiego punktu się udać. To jest minimum 40 parametrów, dlatego że ja też mogę wysyłać na badania genetyczne z krwi. Wysyłamy na przeróżne inne, tylko to wynika... O tym się dowiadujemy w trakcie wywiadu, dlatego że ja jestem w stanie po części, że tak powiem, objawów, po części rzeczy, które się dzieją, że tak powiem, kierować na dodatkowe badania, bo podejrzewam, co tam się może dziać.
Mhm. Mhm. Czyli generalnie rzecz biorąc mit MZ zostaje obalony, że to wcale niekoniecznie mniejsze porcje jedzenia będą wpływały na to, że będziemy mimo wszystko, jak to się mówi, te centymetry tracić, tak?
Tracić. Ogólnie powiem tak, wszystkie diety, wszystkie plany żywieniowe, one tak naprawdę działają. Jeżeli chcemy stracić na wadze, tak, wystarczy jeść mniej w stosunku co do tego wystarczy jeść mniej w stosunku co do tego, czego w ciągu dnia potrzebuje nasz organizm.
Mhm.
Czyli zmniejszamy ilość kalorii i tyle. I to się odbije na zdrowiu, dokładnie, i to się odbije na wadze, ale dla mnie plany te, które ja tworzę, one rzeczywiście ograniczają też kaloryczność, bo dlatego, że dla mnie utrata wagi jest po prostu efektem ubocznym tego, co ja robię.
No ale to się na zdrowiu odbije wtedy, tak? No tak. Mhm.
Dlatego, że podwyższony poziom tkanki tłuszczowej to jest stan zapalny dla organizmu.
Mhm.
Niezależnie ile tej tkanki tłuszczowej, że tak powiem, powyżej normy mamy, czy to jest nadwaga, czy to jest otyłość, to jest już stan zapalny. Więc...
Ale wiesz, też na przykład i z doświadczenia, jest pewnie z zasłyszanych gdzieś tam informacji, które mam, czasem jest tak, że dietetyk bądź osoba, która wprowadza jakąś dietę u swojego klienta, ona ją dostosowuje też troszeczkę do trybu życia tamtej osoby, czyli mówiąc, ta dieta musi być łatwa, bo kiedy ona wymaga od kogoś jakichś wyrzeczeń albo jakichś skomplikowanych czynności do wykonania, to ona już na perspektywie czasu, jak to się mówi, przestaje działać, tak? Albo mówiąc, zaczyna denerwować. Więc jak to jest tutaj w Twoim przypadku? Czy Ty, robiąc plan żywieniowy dla tego klienta, bierzesz pod uwagę takie rzeczy, czy to tak to działa u Was?
Tak, jak najbardziej, dlatego że badania pokazują mi obraz organizmu. Dla mnie to jest chemia. Ja po prostu wiem, jak ten organizm działa i czego on potrzebuje pod kątem składników odżywczych, witamin i składników mineralnych, ale to wszystko muszę dostosować tak naprawdę do życia danej osoby.
Mhm. Mhm.
Spora część moich podopiecznych, no to bardzo często są to też przedsiębiorcy, to są osoby, które wstają o godzinie 5 nad ranem, godzinę mają dla siebie, później jest rodzina, trzeba z nią, że tak powiem, żyć <laughs> najlepiej w zgodzie, później jest praca, prawda, zarządzają grupą ludzi, więc muszą mieć odpowiedni poziom energii, a bardzo często nie mają czasu. Więc to wszystko dostosowuję.
To nie jest dobry odcinek, drodzy Państwo. Czuję się diagnozowany w każdym Twoim zdaniu.
Ja, ale bardzo często właśnie nie mają czasu i jak to zrobić, no bo jak ja bym powiedziała takiemu przedsiębiorcy, proszę jeść 5 posiłków w ciągu dnia, najlepiej to sobie jeszcze je przygotować wieczorem, jak wraca do domu. To nie działa, nie da się tak zrobić, więc ja muszę ten tryb...
Czuję się rozgrzeszony w takim razie.
<laughs> Nie, ogólnie jest tak, że rzeczywiście to dostosowujemy. Bierzemy pod uwagę też aktywność, no bo część osób, że tak powiem, ma też wysoki poziom aktywności fizycznej. Wszystko tak naprawdę biorę pod uwagę, dlatego taka osoba spędza u mnie minimum pół roku. To nie działa właśnie na takiej zasadzie, że dostajemy plan żywieniowy i znikamy i sami sobie z tym radzimy, tylko my się uczymy. Ja też podpowiadam, jak spędzać święta, jak spędzać urlopy, bo to też nie chodzi o to, że jak ktoś na 14 dni powiedzmy jedzie mi all inclusive, no to z własnym pudełeczkiem. No nie, tutaj ja też podpowiadam, jak to robić, tylko żeby to było po prostu mądrze.
Czy to dużo zależy od tego twojego, że tak powiem, klienta?
To jest tak, ja ogólnie jestem osobą, której zadaniem jest powiedzieć, co robić, żeby osiągnąć efekt. Jestem od tego, żeby podpowiedzieć, jak w pewnych momentach sobie poradzić, ale ja za żadnego z moich podopiecznych nie ugotuję, nie zrobię zakupów. To nie ja, <laughs> że tak powiem. Ja raczej trochę inną kwestią się...
Czyli z nawykami trochę walczymy wtedy też, tak?
Tak, walczymy, szukamy takiego złotego środka. Ale to jest tak, jak ja to bardzo często mówię na swoim przykładzie, bo ja ważyłam więcej. Ja ważyłam 85 kg, to jest dużo. Dla mnie to był 35-kilogramowy plecak w momencie, kiedy ja nabrałam, więc to byłam spora.
Mhm.
<laughs>
Czekaj, ja sobie policzę 108 i 80, to też podobnie, tak 20 parę, no.
Tak, podobnie. Tylko że ja byłam zawsze bardzo szczupłą osobą i ja akurat ja nabrałam po wypadku samochodowym. Ja po prostu siedziałam i jadłam. Ja jadłam kiedyś dziennie tyle, ile teraz jem tygodniowo, więc naprawdę duże, duże ilości jedzenia, że tak powiem, przejadałam.
No przecież byłam dietetykiem, no to ja znałam wszystkie możliwe formy, jak stracić na wadze, prawda? Co robić, a jednak waga mi szła do góry.
Mhm.
Więc w tym momencie pojawia się coś takiego jak motywacja.
Mhm.
Tylko motywację się robi. To nie jest tak, że jedni ją mają, inni nie.
Mhm.
Motywację trzeba sobie stworzyć.
Mhm.
Bardzo często wygląd zewnętrzny, czyli chęć chcę schudnąć, żeby lepiej wyglądać, to jest na 3 miesiące. Tyle.
No właśnie, no. Mhm.
To później już nie działa, więc musimy szukać tej motywacji trochę w innych miejscach. Na przykład, nie wiem, mamy dzieci, no chcemy z tym dzieckiem grać w piłkę nożną, prawda? No nie mamy takiej siły, nie mamy takiej energii właśnie. To tak jak mówiłam o szachy też to dobre, dokładnie, tylko szukamy takiej motywacji, że tak powiem, głębszej, zdrowotnie.
Po co w piłkę? Przecież szachy też są dobre. <laughs>
No ja widzę badania 16-latek, które za 10 lat będą miały problem, żeby urodzić dziecko, więc to też jest motywacja gdzieś po części, która przekłada się w dłuższym etapie.
Mhm. Mhm.
Mi było ciężko stracić, bo ja tej motywacji początkowo nie miałam, bo ja strasznie fajnie wyglądałam, więc tutaj nie było problemu do pewnego poziomu, kiedy ja musiałam wejść na 7. piętro po schodach, nie? Więc ja czułam się, jakbym miała zawał na każdym piętrze. I wtedy ta motywacja po prostu rośnie.
Mhm. Ale ja mam jeszcze to pytanie właśnie o taki ten harmonogram, jak gdyby, jak z tobą rozpocząć współpracę, czyli ktoś się do ciebie zgłasza. Jaki to jest czasookres, że on te badania robi, potem zaczyna tą dietę, no i pierwsze efekty zaczynają być jakieś widoczne, bo to pewnie cieszy najbardziej, tak?
Widoczne.
Więc tutaj różne się pojawiają teorie, że można stracić, nie wiem, 3 kilo w ciągu tygodnia, można 1,5 kilo, a czasami warto stracić tylko pół kilo, ale robić to sukcesywnie, bo ta nagroda przyjdzie po jakimś czasie.
Mhm.
Jak to wygląda tutaj u ciebie?
Ogólnie wygląda to w taki sposób, że umawiamy się na wizytę, przychodzimy na taką wizytę, ja sobie przeprowadzam wywiad żywieniowy, oczywiście czasami proszę o to, jeżeli są już jakieś badania, żeby to wszystko przynieść. Podczas takiej wizyty kieruję pacjenta, czyli on wychodzi, podopiecznego, on wychodzi już ode mnie z skierowaniem na badania, wykonuje te badania. Od momentu, kiedy ja mam wyniki badań, na plany żywieniowe czekamy około tygodnia, dwóch.
Mhm.
I od tego momentu przychodzimy po odbiór planu, ja oczywiście wszystko po kolei tłumaczę i później już się systematycznie po prostu spotykamy.
Mhm.
Jest jedna taka stała wizyta, na którą trzeba się pojawić, czyli to jest po około 2 tygodniach od momentu rozpoczęcia planu, dlatego że utrata wagi jest największa wtedy.
Okej.
I są osoby szybki.
Czyli szybki efekt będzie.
I to jest to, o czym, co dotyczyło mnie i dotyczyło tej motywacji, czyli ja akurat jestem zwolenniczką, żeby na początku trochę szybciej iść z wagi, dlatego że jeżeli ktoś straci powiedzmy 5 kg w skali 2 tygodni, 3 tygodni, to to tak działa na nasz poziom motywacji, bo nam się robi szkoda tych kilogramów.
Mhm. Mhm. No tak. No.
I wtedy każdy się po prostu trzyma.
Co jest, jak skończy się właśnie ta twoja obsługa, to ta osoba jak gdyby ona zmienia już rzeczywiście te swoje nawyki żywieniowe, ona już wie, co ma jeść i tak dalej, czy to, jak to się mówi, jesteśmy i tak skazani na to, że pewne rzeczy wrócą?
Mhm. Nie. Właśnie tutaj działa to na takiej zasadzie, ja po to potrzebuję dłuższego czasu z podopiecznym, żeby pewne rzeczy nam weszły jako nawyk. No bo każdy z nas wie, że powinniśmy pić wodę. Każdy wie, że wodę należy pić, powinno to być 1,5-2 litry wody w ciągu dnia.
Mhm.
No, Super, tylko w praktyce to nie działa, bo przychodzą osoby, które piją szklankę w ciągu dnia.
Mhm.
Mimo że wiedzą, jak powinny, że powinny.
Że powinni, no.
Więc tutaj szukamy sposobu na to, żeby to rzeczywiście weszło jako nawyk. Jeżeli coś jest nawykiem, no to po prostu to się nie zmieni w skali tygodnia.
Tak.
To na to już trzeba dłuższej, że tak powiem, pracy, żeby te nawyki <laughs> zaprzepaścić.
Mhm.
Więc są pewne rzeczy, których się po prostu trzymamy.
Wiesz, tutaj jeszcze jedno takie pytanie, ponieważ bardzo często też, przynajmniej z doświadczenia, jak tam gdzieś tam rozmawiam z osobą właśnie z twojej branży, to czasami jak gdyby ta osoba też wprowadza pewnego rodzaju suplementację do tego wszystkiego, ponieważ organizm traci jakieś witaminy, traci różne potrzebne dla niego minerały, to uzupełnia to suplementacją.
Mhm. Mhm.
Czy ta suplementacja przy każdej diecie jest potrzebna, czy raczej, jak to się mówi, wystarczy, jak to się mówi, odpowiednie odżywianie i tych minerałów, witamin dostarczymy?
Mhm. Ja ogólnie nie daję suplementacji, jeżeli nie mam potrzeby.
Mhm.
Dlatego, że ja po to mam badania krwi, żebym wiedziała, czego dany organizm potrzebuje. Bo jeżeli ja mam zwykłą podstawową morfologię, no to ja widzę, czy dany podopieczny ma niedobory witaminy B. Jak ma niedobory witaminy B, to jestem w stanie dać to z żywności.
Mhm.
Więc do tego potrzebne są mi badania.
Mhm.
Ale ja mam część osób, które do mnie trafiają, to są osoby bardzo chore. Na zasadzie, dzień dobry, nie mam 1,5 metra jelita, proszę mi pomóc. Albo nie wiem, ręce mi pachną metalem. To jest najśmieszniejszy <laughs> przypadek, jaki miałam. Ja siedzę jak doktor House i myślę, czy ta osoba na pewno, <laughs> czy tam wszystko jest okej.
To jest toczeń. <laughs>
Ale może to być objaw choroby, no?
Mhm.
Więc tutaj siedzę i rzeczywiście się zastanawiam, co się skąd bierze. Czasami są osoby, które mają po 14 jednostek chorobowych, że tak powiem, no i jedna wyklucza drugą pod kątem żywieniowym.
Mhm.
Więc wtedy wybieramy mniejsze zło. I czasami jest tak, że jelita nie podejmują pracy, no to ja wtedy potrzebuję suplementów. Ale raczej to są suplementy, które już są gdzieś sprawdzone, są badania i rzeczywiście działają.
Mhm. Mhm. A powiedz, od zawsze chciałaś być dietetykiem, bym powiedział, albo właśnie robić takie nawyki żywieniowe, ludzi zmieniać?
To jest tak, czy od zawsze? Myślę, że w momencie, kiedy sama zaczęłam nabierać na wadze, dlatego że ja na trzeci bodajże rok, no już trochę lat temu, właśnie to, co mówiłam, czyli ja nabrałam na wadze.
Mhm.
I w tym momencie ja już byłam dietetykiem, ja byłam po studiach, super, ja znam wszystkie mechanizmy, jak tracić na wadze.
Mhm.
To nie działa w praktyce, po prostu nie da się tego zrobić. Od tak, to nie jest na zasadzie chcę być szczupła. No nie, na to trzeba poświęcić jakąś pracę i w tym momencie się okazało, że to, co jest w teorii, to nie zawsze po prostu da się to przełożyć na praktykę. I w tym momencie sobie zdałam sprawę, że to nie jest wcale taka prosta sprawa. Czyli to i w momencie, kiedy ja potrzebowałam sama takiej pomocy, no to w tym momencie doszłam do wniosku, że trochę inne, że to nie jest tylko teoria, to nie jest tylko kwestia tego, że ja wiem, tylko jak, że tak powiem, wdrożyć to życie.
Mhm. Okej, a to właśnie teraz jak gdyby chciałem zapytać właśnie, jak to wygląda funkcjonowanie tego zawodu w tym naszym świecie teraz, tak?
Żyje. <laughs>
No bo na tym kanale też o tym rozmawiamy, więc chciałem zapytać, czy mocno się zmieniła ta branża? Siedzimy w domach więcej, mówiąc wprost, no to tych centymetrów może przybierać, więc ta świadomość może rosnąć, więc jak to wyglądało przed pandemią i w trakcie pandemii?
Mhm.
No i teraz.
I teraz, jeżeli chodzi o sam początek, podejrzewam, że gabinety, które zajmowały się głównie utratą wagi, mogły mieć problem. Dlatego, no, że ludzie też zaczęli się i stresować i ta waga mogła się zatrzymywać nawet w tym momencie, więc myślę, że takie gabinety początkowo mogły mieć rzeczywiście problem z tym, żeby ci klienci tam byli.
Mhm. Mhm.
Poza tym wszyscy zaczęli przechodzić na pracę zdalną. No, wizyta u dietetyka, ja akurat prowadzę podopiecznych z całej Polski, więc dla mnie praca zdalna z Polski i z zagranicy, więc dla mnie praca zdalna nie była czymś nowym, po prostu nie była na taką skalę.
Mhm.
Więc tak jak mówię, gabinety, które głównie skupiały się na odchudzaniu, myślę, że mogły mieć problem. Takie typu właśnie dietetyka kliniczna, myślę, że nie, dlatego że, a nawet wręcz przeciwnie, w tej chwili myślę, że na pewno będzie tak, że to wszystko będzie szło do przodu, jeżeli chodzi o dietetykę.
Jeśli chodzi o taką obsługę, to tutaj mówimy o rozwiązaniu takich, nie wiem, że to jest na godziny umawiamy się jako success fee dla Ciebie, czy to jest, nie wiem, jakaś stała obsługa, nie wiem, półroczna i tam są te koszty przewidziane. Jak to finansowo wygląda?
Jeżeli chodzi o plany, które ja tworzę, pierwsza wizyta kosztuje, koszt pierwszej wizyty jest oddzielnie brany pod uwagę, dlatego że ta wizyta trwa czasami godzinę, czasami półtora. To są dłuższe, dłuższe takie wizyty, bo ja też chcę poznać w zależności po prostu od tego, co się dzieje.
Tak, tak. Mhm.
Później jest to tak naprawdę płatność już za cały program, czyli jest to płatność albo z góry, albo ewentualnie rozkładam to ratalnie, ale w tym jest sporo rzeczy, bo w tym są już badania, czyli te koszty nie rozchodzą się gdzieś, że jeszcze musimy o czymś myśleć, tylko w tym są badania, w tym jest plan żywieniowy, on liczy około 40 stron, w tym jest 10 spotkań ze mną.
Mhm. Mhm.
Ja te spotkania, że tak powiem, różnie ustalam, bo mam część podopiecznych, którzy potrzebują tych wizyt co 2 tygodnie, część potrzebuje tego co miesiąc, co półtora.
Mhm.
Teraz było tak, że część wizyt na przykład zostawiam, jak jest okres wakacyjny, żeby nie stresować co po niektórych, <laughs> więc widzimy się po prostu po tym okresie wakacyjnym.
Mhm. Mhm. Okej.
Więc to jest też tak, że u mnie część osób po prostu nie przerywała kuracji, tylko po prostu byliśmy dalej, dalej, jeżeli chodzi o, że tak powiem, przejście na pracę zdalną, na to, że więcej czasu spędzaliśmy w domu, normalnie przyjmowałam w dalszym ciągu, więc
Mhm. Jasne. Czyli tutaj jak gdyby tak bardzo mówiąc wprost, ta pandemia nie była odczuwalna w tym biznesie, tak?
nie.
No.
Jeżeli chodzi o dietetykę, tak jak mówię, jest część dietetyków, którzy w ogóle pracują zdalnie, czyli nie mają swoich gabinetów, tylko tak jak mówię, w zależności też czym się zajmują, bo u mnie, tak jak mówię, to są bardziej spersonalizowane plany żywieniowe, już rzeczywiście pod daną jednostkę tych planów nie da się tego planu przekazać komuś innego, bo on po prostu nie będzie działał.
Mhm. Mhm. Komuś innemu. Mhm. Mhm. Dokładnie.
Więc tutaj nie.
I to najważniejsze pytanie, Ola, dzisiaj, no bo jesteś też przedsiębiorcą, jesteś świetnym dietetykiem, potrafisz, jak to się mówi, indywidualnie dla każdego skroić dietę, ale też jesteś przedsiębiorcą, więc musi paść teraz Twoja rada. Co Ty tym przedsiębiorcom byś radziła, żeby jak oni powinni swoje biznesy prowadzić albo na co zwracać uwagę, żebyśmy te skutki kryzysu mieli jak najmniejsze?
Mhm. Wydaje mi się, że to, co ja musiałam zrobić, czyli w momencie, kiedy my chcieliśmy wejść w korporacje, korporacje nagle się pozamykały, no nie ma ludzi, prawda?
Mhm.
Więc My ogólnie mamy tendencję, jako nawet Polacy, do tego, że bardzo szybko się adaptujemy, szukamy rozwiązań. To nie jest na zasadzie, znaczy nikomu nie proponuję siedzieć i rozmyślać, jak jest źle w tym momencie, tylko szukać rozwiązań, bo te rozwiązania są.
Mhm.
Widzimy to potem, że spora część firm naprawdę sobie poradziła, czyli przeniosła biznes po prostu do online, do internetu. I tak naprawdę to przyspieszyli to, co i tak by musieli zrobić za jakieś 5 lat, no bo nie ma innej możliwości, więc przyspieszony <laughs> kurs, że tak powiem, zaistnienia, prawda, w internecie.
Dokładnie, no.
Więc wydaje mi się, że raczej bym szukała możliwości, czyli jak można zacząć działać.
Mhm.
My w tej chwili zmieniamy, że tak powiem, te pakiety dla korporacji po prostu pod to, żebyśmy mogli wejść online. Więc myślę, że w każdej branży jest coś takiego, co można zrobić, więc szukałabym po prostu rozwiązań, możliwości w tym, co daje internet.
Mhm. Jasne. No i to jest takie bardzo ważne zdanie na koniec tej naszej rozmowy, aczkolwiek to nie jest jeszcze koniec spotkania, <laughs> ale moi drodzy, szukajmy właśnie rozwiązań, jeśli potrzebujecie jak gdyby informacji na temat właśnie diet, na temat nawyków żywieniowych, a też chcielibyście taką spersonalizowaną informację dla siebie otrzymać, no to na pewno jest to dobrą osobą jest Ola, żeby się do niej po prostu zgłosić. No a w swoich biznesach po prostu szukajmy tych rozwiązań. Ola, dziękuję Ci za ten przekaz, więc możemy przystąpić do kolejnych czynności w naszym spotkaniu. Pierwsze to jest wylosowanie pytań. Ja wiem, że one leżą w ten sposób, ale z drugiej strony też jest pytanie, więc <laughs> jeśli próbujesz przechytrzyć system, to nie jest tak łatwo.
Okej, też są. Dobra. Nie da się.
<laughs> Więc nie losuj, a jak gdyby...
Okej, muszę sobie wybrać.
O, to jest akurat jednostronny, widzisz?
I jedno, ale jakieś długie. Coś. <laughs>
Okej, ale myślę, że pytanie jest ciekawe, ono już padało kilka razy. Także już różnie odpowiadali osoby na to pytanie.
Mhm.
Ciekawe, jak pójdzie tobie. Jeden pan powiedział, że duży podatek jest do tego zapłacenia, a ty co powiesz? Co byś zrobiła, jakbyś dowiedziała się, że odziedziczyłaś właśnie spadek w wysokości 30 milionów dolarów?
Dzisiaj?
No za godzinę. <laughs>
Za godzinę. Kupiłabym kilka rzeczy. <laughs> Tak, przyspieszyłabym po prostu zakup ewentualnie pewnych rzeczy. Prawdopodobnie część bym oddała. Prawdopodobnie powstałaby fundacja dla ludzi z problemami z nastrojem, czyli dla osób z depresją.
Mhm.
Jest to jedna z rzeczy, którą chciałabym, że tak powiem, żeby ona powstała. Plus do tego prawdopodobnie to, czym się zajmuję, ruszyłoby na szerszą skalę. Dlatego, że tak jak na początku wspomniałam, u mnie 90% podopiecznych ogólnie to są osoby z polecenia. A ja bardzo często po prostu słucham, no mi nie wypada, że tak powiem, chodzić z wizytówką i wszystkim mówić, słuchaj, mogę ci pomóc, mogę ci pomóc.
Mhm.
I prawdopodobnie powstałby ośrodek, w którym żywieniowo na większą skalę naprawdę moglibyśmy pomagać i zwiększać efektywność czy przedsiębiorców, czy ogólnie każdej z osób Efektywność i poziom energii w ciągu dnia. To jest bardzo, bardzo ważne, dlatego że to się przyczynia do tego, jak działają biznesy tych osób.
Mhm.
Prawda? No bo jeżeli my jesteśmy zmęczeni, więc myślę, że
Mhm. No to jest możliwość na taki spadek?
tak.
Jak jest możliwość na taki spadek, to niech się on wydarzy po prostu, bo taka fundacja na pewno się powinna pojawić. Ola, sama jesteś ciekawą osobą i można by tak rozmawiać na pewno godzinami, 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 więc na pewno sporo pytań się pojawi pod tym filmem, albo też prywatnie do Ciebie będą osoby pisać, ale ja chciałem zapytać Cię o inną rzecz, bo skoro Ty jesteś ciekawa, na pewno otaczasz się ciekawymi osobami, więc chcielibyśmy, żeby nasz kanał trwał ciągle, żeby pojawiły się te ciekawe osoby, więc jeśli chciałabyś kogoś zarekomendować, to to jest właśnie ten czas.
Mhm. Okej. Mhm.
<laughs>
Okej, kogo ja bym mogła zarekomendować? Myślę, że Roberta Trawińskiego. Robert zajmuje się, to w ogóle to jest pokomplikowane bardzo rzeczy, to jest GS System, software. Oni się zajmują ważeniem tirów i to na szeroką skalę. Naprawdę że tak powiem, bardzo dużo pracy wkładają w to.
To trochę inna waga, drodzy Państwo, bo tu mówimy o wadze takiej naszej.
Tak, to trochę inna waga, ale też z ważeniem związane, więc naprawdę tworzą świetne, świetne systemy, więc myślę, że Robert jest bardzo ciekawą osobą, która mogłaby powiedzieć o tym po prostu, jak taki biznes rozwijać.
Okej, fajnie.
Więc
No i super. No to w takim razie, Panie Robercie, bardzo chętnie zapraszamy tutaj do nas, albo będziemy chcieli Pana zaprosić po to, żeby zadać właśnie te konkretne pytania, posłuchać Pana historii, no i posłuchać też Pana rady dla przedsiębiorców. Na koniec, wiadomo, każdy by sobie życzył, żeby ważył jak najmniej, był zdrowy i czuł się cudownie, ale czego można życzyć Tobie i Twojemu biznesowi?
<laughs> tak, ja też wszystkim. Czego można życzyć mi i mojemu biznesowi? Ja życzę sobie i swojemu biznesowi, żeby jak najszybciej udało się nam wszystkim, że tak powiem, wrócić do w miarę normalnych czasów.
Okej.
Żebyśmy się mogli swobodnie poruszać i żebyśmy mogli swobodnie korzystać z usług każdego przedsiębiorcy.
Tak. No to myślę, że każdy by się do tych życzeń podłączył. My jako Stamper i ja jako Bartek również się do tego przyłączam, do tych życzeń. A w związku z tym, że zbliżają się też święta, zbliża się ten nowy rok, więc masz jak gdyby może jako pierwsza złożyć naszym widzom również życzenia świąteczne.
To ja życzę Państwu wszystkiego najlepszego, zdrowych, pogodnych, spędzonych wspólnie świąt i nie przejadajcie się.
<laughs> No właśnie, tak właśnie chciałem, moi drodzy, myślałem, że coś właśnie padnie jakiś tutaj żywieniowy, ale właśnie jak to jest w świecie, mówiąc pro ludzi, którzy się dobrze odżywiają, do którym wszystko pasuje. Te święta to jednak rzeczywiście jest to okres, w którym zjadamy więcej, czy po świętach się więcej osób do Ciebie zgłasza, czy jak to wygląda?
Tak, ogólnie styczeń to jest zawsze nowy rok, nowy ja, więc w styczniu tak naprawdę wydaje mi się, że dla większości dietetyków to jest taki sezon, który i siłowni.
Mhm. I siłownia, nie? Siłownia, tak. No i ciekawe jak to będzie w tym roku, bo mamy ciekawy czas, więc siłownie na tą chwilę są zamknięte, wiemy, ale tak?
Siłownia tak, ale większość osób pójdzie na squasha, więc i tak te same osoby po prostu tam gdzieś będą.
<laughs>
Ale jeżeli chodzi o święta, moi podopieczni święta spędzają, że tak powiem, normalnie, jeżeli można to tak nazwać. Czyli Jedzą to, co jest świąteczne. Ja jestem dietetykiem, ale ja nie mogę, że tak powiem, wnikać w kwestie kulturowe i zabraniać świąt.
Okej. <laughs> Okej, super.
Więc <laughs> są pewne rzeczy, na które nie chcę mieć wpływu i staram się nie mieć, więc normalnie jedzą.
Dobrze, to już więcej Państwa nie straszymy. Dzisiaj na pewno po dodatkowe ciekawe informacje zapraszamy już bezpośrednio do Oli. No a ja Państwu również życzę, przyłączając się do życzeń tutaj Oli, również wesołych świąt. Pewnie będę pod każdym odcinkiem przedświątecznym tak mówił, ale jak najbardziej wesołych świąt, drodzy Państwo. No i mówiąc wprost, święta macie ode mnie dyspensę na dietę. <laughs> Możecie jeść co chcecie, a po świętach uderzajcie do Oli. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Szanowni Państwo, jeśli ktoś z Państwa prowadzi restaurację, kawiarnię, salon kosmetyczny, salon fryzjerski lub jakikolwiek inny punkt usługowy, to pamiętajcie, że Stamper to również aplikacja z programem lojalnościowym, dzięki któremu w nowoczesny sposób możecie zrealizować i pozyskać nowych klientów. Więcej informacji dowiecie się na www.getstamper.com.